Nauczanie domowe. Piąta niedziela zwykła. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział piąty, wersety od pierwszego do szóstego. Tytuł: Zawołali drugą łódź.
Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, a on stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy. Lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy z drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie, tak, że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. W tej Ewangelii chciałbym zwrócić uwagę na dwie łodzie. Dwie łodzie, które zostały przez Jezusa dostrzeżone. Ewangelista od początku mówi o dwóch. Może było tam więcej. Podejrzewam, że mógł też ewangelista, opisując, wskazywać na łódź Piotrową i na niej skupić całą uwagę. Ale w tym fragmencie od początku są dwie łodzie i do końca towarzyszą nam obie. Jezus prosi, aby łódź należąca do Szymona była dla niego amboną, z której może głosić, a potem była narzędziem, w którym dokonuje się cud.
Dlatego obie łodzie możemy zinterpretować w kluczu ewangelizacji. Chodzi tutaj o współdziałanie. Jezus najpierw pozyskuje jedną z łodzi, a dokładniej kapitana tego zespołu rybackiego. Piotr wyraża wątpliwość na słowa i propozycje Jezusa, aby wypłynąć na głębie, aby zarzucić sieci. Ale sam to wskazuje, że na słowa mistrza podejmuje działanie i wykonuje prace rybackie, które były z tym wprost związane. Skoro to zrobił, skoro przełamał wątpliwość, skoro podjął działanie, okazało się, że sposób, który został podjęty, sposób, w jaki zostało przeprowadzone to łowienie, no nie pasujące za bardzo do standardów, do których przyzwyczaił się Piotr. Pora nie ta, może miejsce nie to, ale jednak na słowo Jezusa to zrobił. Zagarnęli mnóstwo ryb. Jaki pierwszy wniosek dla ewangelizacji? Mamy czasami wątpliwości. Pytamy, czy na pewno, czy to jest miejsce dobre, czy to jest pora dobra do ewangelizacji. Jezu, no nie jesteśmy przekonani, że tutaj będzie coś owocnego się działo. A jednak ciągle musimy nosić w głowie, w uszach, w pamięci nakaz misyjny. Idźcie, nauczajcie, idźcie, czyńcie uczniów, idźcie, nie siedźcie na miejscu. I po przełamaniu tego okazuje się, że owoc jest, że Bóg przygotował już miejsce, przygotował ludzi, przygotował czas, że to jest czas właściwy do ewangelizacji. Wróćmy do tej sceny, którą opisuje Ewangelia. Widząc owoc, widząc plon, Szymon Piotr zaprasza drugą łódź, zaprasza swoich kolegów do tego. I to jest piękny gest, piękny znak zaproszenia innych do tego dzieła, które jest Bożym dziełem, nie moim, ale Bożym. Więc chcę zaprosić wszystkich innych, którzy mogliby pomóc, mogliby doprowadzić do finału to, co ja sam zacząłem. I rzeczywiście ta druga łódź podpływa. A kiedy podpłynęła, okazało się to tak konieczne, tak potrzebne, Bowiem obie łodzie zostały napełnione. Okazało się, że ryb jest tyle, że wypełniają obie łodzie, że obie łodzie mają połów swojego życia. I znów przełóżmy to na język ewangelizacji. Zapraszać innych. Kiedy ja widzę, że owoc jest, kiedy widzę, że owoc Bóg podarował, to ja tym owocem chcę się podzielić. I czasami trzeba zaczekać na tę drugą łódź. Nasza działalność jest piękna, nasza działalność jest szeroka, ale poczekać trzeba, by działać razem, by współpracować w tym dziele połowu, w tym dziele czynienia uczniów dla Jezusa. I w momencie, kiedy ja się podzielę inną wspólnotą, z inną parafią, wówczas obie rzeczywistości, obie wspólnoty, obie parafie będą miały owocność, jeśli współpracują w ewangelizacji. Ta scena pięknie obrazująca zaangażowanie najpierw kogoś, kto został przekonany, potem całego zespołu, a w końcu towarzyszy, którzy do tej pory czekali, do tej pory stali przy brzegu. Oni też zostali zachęceni, zaproszeni. I rzeczywiście, odpowiadając na to zaproszenie, doznali tej samej łaski, doznali tego samego cudu, doznali tej samej obfitości. Potrzebujemy zatem zarówno tego, który da się pierwszy przekonać, ale też potrzebujemy tego, który zaprosi innych do ewangelizacji. Potrzebujemy tego otwarcia, najpierw indywidualnie, aby każdego z nas Jezus przekonywał, ale też potrzebujemy tego naszego wewnętrznego imperatywu do budowania wspólnoty, do budowania razem tego dzieła ewangelizacji. Nie da się tego zrobić w pojedynkę. Tylko ten owoc mógł być tak duży, tylko ta obfitość mogła tak przynieść skutki błogosławione dzięki współdziałaniu, dzięki współpracy, dzięki wspólnocie. Gdyby Piotr został sam, został egoistą, ani jednego, ani drugiego nie zyskałby. Ani nie zarzuciłby sieci w tym miejscu, bo potrzebował towarzyszy ze swojej łodzi, ani nie przyholowałby tych ryb, nie przywiózłby tych ryb do brzegu, nie mając drugiej wspólnoty. Potrzebujemy siebie nawzajem i potrzebujemy takiego wspólnotowego myślenia. I niech w takim ewangelizacyjnym, wspólnotowym działaniu błogosławi Ci Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.